Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sequentia Sancti Evangelii Domini Dei nostri Iesu Christi, secundum Sanctum Lucam.
Gloria tibi, Domine.
Ab illo benedicaris, in quis clamaveris. Amen. Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w Trójcy Świętej jedyny, niepojęty. Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w potędze i w majestacie Twojego Słowa.
Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w potędze i w majestacie Twojego Słowa.
In illo tempore dixit Jezus discipulis suis: Estate misericordes sicut et Pater vester misericor est. Nolite iudicare, et non iudicabini, nolite commendare, et non condemnabimini. Dimitte et dimittemini, date et dabitur vobis, mensuram bonum, et confertam et coagitatem, et super effluentem dabut in sinu vestro. Eadem quippe mensura, qua mensis fueritis remittetur vobis. Dicebat autem illis et similitudinem, numquid potest caecus caecum ducere. Non ambo et foveam cadunt, non est discipulus super magistrum. Perfectus autem omni erit, et sisit sicut magister eius, quid autem videtes festucam in oculo fratris tui, trabem autem, quae in oculo tuo est, non consideras.
Aut quocumque potes dicere fratri tuo, frater sine etiam festucam de oculo tuo, ipse in oculo tuo trabem non vides. Hypocrita, eicie primum trabem de oculo tuo, et tunc perspicies et educas festumquam de oculo fratris tuis. Per evangelicam dicta delantur nostra delicta.
Laus tibi, Christe.
Na ostatnią Ewangelię czyta nam Kościół Święty. Ewangelię Świętego Łukasza. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Ewangelia Pana naszego Jezusa Chrystusa zapisana u świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wówczas mówił Jezus do uczniów swoich: bądźcie miłosierni, jak i Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a odpuszczą was. Dawajcie, a dadzą wam. W zanadrza wasze oddadzą wam miarę dobrą i mierzyć będziecie, taką wam odmierzą. Powiedział im także przypowieść: czyż może ślepy ślepego prowadzić? Czy w dół nie wpadną obaj? Uczeń nie jest nad mistrza, gdyż jednak doskonałym niech będzie jako mistrz jego. Czemuż widzisz drzazgę w oku brata swego, a belki w oku własnym nie spostrzegasz? Lub jak możesz mówić do brata swego: bracie, pozwól, niech wyjmę drzazgę z oka twego, skoro sam belki w oku swoim nie widzisz. Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę z oka swego, a potem zobacz, jak wyrzucić drzazgę z oka brata swego. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Chwała Tobie, Chryste.
Tyle słów świętej Ewangelii Pana Boga naszego, Jezusa Chrystusa, przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźcie, bo jest tak silna Ewangelia, że, moi drodzy, parę myśli. Stworzyliśmy cywilizację, która się nazywa hipokryzją. Hipokrytę. To jest obłuda.
Powiedziano nam, że mamy metody, mamy sposoby, że stworzymy idealną, moi drodzy, cywilizację. A tu parę dni przed nami, a wojna puka do naszych prób. Czy zdajecie sobie z tego sprawę? Pakistan powiedział, że staje po stronie Iranu. A Pakistan ma wojnę, broń atomową. W mediach mamy cały czas polowanie nawzajem dzieci na siebie. Tamci rządzący robili to samo, co robią ci. Ludzie zachowują się cały czas. Czekamy, aż kogoś upolują i czyjeś gówniane życie wyjdzie na zewnątrz. Ale my mamy też wokół siebie gówniane życie. Pan Bóg powiedział, najpierw wyciąg belkę z własnego oka, a potem zobaczysz, jak wyrzucić drzazgę z oka brata twego. Dzieci, wyrzucanie belki z oka swego to do śmierci. To są procesy takie, że człowiek pokornieje, a potem zobaczysz. Dzieci sądzą, nie są miłosierni. A Pan mówi, nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Cały czas jeden drugiego dzieci osądza. Czemu? Bo ten, kto osądza, ma jeszcze większe gówniane życie niż tego, kto osądza. Jest ogromna hipokryzja, która ogarnęła naszą cywilizację. I do czego dochodzi? Że ten, co osądza, jest ślepy. Politycy osądzają, więc prowadzą nas wszystkich, również ślepych, gdzie? No w przepaść, w dół. Obok wojna na Ukrainie. Byliśmy w Ziemi Świętej, dzieci przerażające. Tam wojna. Żydzi mordują nieprawdopodobnie Palestyńczyków, dzieci nikt nie broni. Wszyscy, wszyscy milczą, kapujecie? Dzieci, nikt nie broni Palestyńczyków. Głos zabrał, to chwała Bergoglio. No to na jego pogrzeb nie przyjechali przedstawiciele Izraela. Dzieci, żyjemy w jakiejś totalnej hipokryzji. Świat ogarnęło przedsiębiorstwo Holokaustu, gdzie my się zaczynamy bać prawdy i ktoś zdominował nas swoją nienawiścią I dzieci rozdaje karty. Wiecie, jak są dobrzy? Tak uziemili Iran, że przez 2,5 godziny 70 samolotów latało jak chciało. W Iranie. Znaczy w Iranie, tak. Teheran bombardowali. Dzieci, świat jest pełny podziwu. Mówią o skutecznym ataku. No ale tam zginęło kilkaset ludzi, kapujecie? Porozwalali jakieś reaktory. Dzieci, i nikt nic nie mówi. Wszyscy mówią, że to jest norma prawa. W jakiej my hipokryzji, dzieci, funkcjonujemy. Pokażcie mi władzę, która jak ma możliwość kombinowania przy wyborach, czy nie będzie kombinowała, panie Andrzejku? Wszyscy łupią. Wszyscy do kwadratu kłamią. System, który stworzyliśmy, to jest system korupcji, urzędowo-prawnie popierany, system nienawiści, dzieci oszustwa, system kradzieży. Jesteśmy do tego bez przerwy zmuszani. System dewiacji moralnej, rozpusty. Na to jest wszystko, dzieci, zgoda prawa tego systemu. O hipokryci. Wyrzućcie najpierw belkę z własnego oka, a potem zobaczycie, jak można wyrzucić drzazgę z oka brata swego. Jeszcze w takim kłamstwie cywilizacyjnym i oszustwie ludzkość dzieci nie żyła. Dlatego pamiętajcie, dzień ostatni, wypełnienie wieków będzie naprawdę dla nas zbawienne. Bo za chwilę przejmą umysły wszystkich nas, wszystkich nas deprawują, dzieci wszystkich nas totalnie zniewolą. Jak się mnie pytacie, czy istnieje dzisiaj realny Auschwitz-Birkenau? Tak. W ramach granicy Rzeczpospolitej to można nazwać Auschwitz-Birkenau. W każdym systemie tak to dzieci stworzono. W taką klatkę ludzi umieszczono i dzieci rozpoczęto depopulizację i dewastację cywilizacyjną. Irlandia wrzeje. Walki w Irlandii. Ameryka wrzeje. Zaczynają się ludzie buntować. Oni są do tego przygotowani. Perfekcyjne siły. Perfekcyjne siły wygłuszania, fale, pociski. Jaką oni mają już broń do walki z tłumem? Kiedy popatrzycie na konstytucję polską, jeśli wybuchnie w Polsce rewolta, Niemcy nam zaraz przyjmą zgodnie, przyślą albo sami ingerują zgodnie z konstytucją polską, przyjdą z pomocą interwencyjną, by pomóc zachować obóz koncentracyjny, którą nazwali teraz Europa.
To już jest Euroazja i Eurokoncentrant, czyli obóz koncentracyjny, nic inny niż Auschwitz-Birkenau. Obłudnicy. Amen.